Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat Passaty Dawtona, a mianowicie jest to ta passata. Jak sami widzicie, generalnie jest to dość spora butelka. Ma ona aż 690 gram. Jeżeli chodzi o składniki tej passaty, no to widzimy tutaj, że w 100 gramach mamy 34 kalorie, tłuszczu jest 0,2 gram, węglowodanów 5,5 gram, natomiast błonnika 2 gramy, białka 1,3 grama, no i soli 0,32 gram. To, co jeszcze można powiedzieć o tej passacie, to na pewno to, że ma ona dość krótki termin przydatności, a mianowicie po otwarciu samej passaty należy ją spożyć w ciągu 48 godzin. Natomiast przed otwarciem to wygląda dość dobrze, ponieważ ten termin jest długi, ponieważ jest ta passata jeszcze ważna do maja 2025 roku, a zatem należy tutaj pamiętać o tym, żeby po prostu po otwarciu dość szybko spożyć ten produkt. No i taka jeszcze jedna dość istotna informacja, a mianowicie ta passata, jak tutaj jest napisane, sporządzono ją ze 190 gram pomidorów na 100 gram produktu, a zatem dość sporo tych pomidorów rzeczywiście znajduje się w tej passacie, dlatego rzeczywiście mogę z czystym sercem polecić ten produkt, ponieważ bardzo sporo pomidorów zostało wykorzystanych do stworzenia tej passaty. Jeżeli chodzi o cenę tego produktu, no to znajdziecie go w hipermarkecie za około 5,80, a zatem nie jest to jakoś specjalnie dużo, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt. Natomiast sprawdźmy sobie, jak jeszcze to smakuje. Generalnie otwiera się dość prosto, wystarczy odkręcić tutaj tę nakrętkę. W środku wygląda to następująco. Spróbujemy sobie jeszcze, jak smakuje ten sos. A zatem wezmę troszkę na łyżeczkę. No i rzeczywiście bardzo smaczny sos, czuć pomidory, czuć taki fajny posmaczek pomidorowy, a zatem jak najbardziej tego typu produkt, myślę, może się nadać do różnego rodzaju mięs, ale nie tylko, ponieważ można korzystać z niego na przykład do makaronów, serów czy warzyw. Ja osobiście stosuję tą passatę, jeżeli chcę sobie zrobić jakieś tam burgery na przykład na szybko w piekarniku, oczywiście takie domowe burgery. Wtedy taki sos rzeczywiście fajnie się nadaje i dobrze się komponuje z serem i innymi warzywami, jak i mięsem. Natomiast to już w jaki sposób wykorzystacie sobie tę passatę zależy oczywiście od Was. Natomiast warto wiedzieć, że są takie możliwości, że taki produkt ma dość sporo różnych zastosowań. A zatem Tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi właśnie o passatę Dawtona. Jeszcze pokażę może tutaj, jak to wygląda z przodu. Passata aromatyczna i gęsta, rzeczywiście to się pokrywa z tym, co widzimy już w środku i z tym, co zasmakowaliśmy sobie przed chwilą. Sporo pomidorów widocznych, to również czuć w smaku tej passaty. A zatem tak to wszystko się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o ten produkt. Dajcie znać w komentarzu, jakie są Wasze odczucia na temat tej passaty. Chętnie się z nimi zapoznam. Koniecznie również zostawcie polubienie pod filmem, jak i zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z innymi recenzjami, które będą pojawiać się na tym kanale. A tymczasem to tyle, a więc do zobaczenia w kolejnych nagraniach.